Cześć Roxie, wielkie gratulacje, już jutro trzynaście plus pięć pojawi się na rynku. Jak ty się czujesz dzień przed premierą?
Wow, w ogóle cześć wszystkim. <laughs> Czuję się niesamowicie. Naprawdę są to wielkie emocje, bardzo ważny dzień, jeśli chodzi o moją karierę, chociaż nie tylko karierę, bo prywatnie też to jest duże przedsięwzięcie. No bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, jestem bardzo zadowolona z tej płyty i mam nadzieję, że spodoba się słuchaczom.
Powiedziałaś, że duży stres. Jak reagujesz na stres? E, głodujesz?
To jest taki pozytywny stres, pozytywny stres.
A, pozytywny, czyli nie ma żadnych skutków ubocznych.
Jak reaguję na pozytywny stres? Ma, ja nie mogę, jakby ja dzisiaj bardzo mało zjadłam od rana, więc tak, jak się stresuję, to mam ściśnięty żołądek.
Jakie? Mhm. Dobra, mnie bardzo zastanawia, czym dla ciebie ta płyta jest, bo u artystów jest różnie. Dla jednych jest to dziecko muzyczne, dla innych jest to zamknięcie jakiegoś etapu.
Mhm.
Jak jest u ciebie?
Myślę, że u mnie można połączyć te dwie cechy, bo jest to zarówno moje dziecko muzyczne, jak i rozliczenie się trochę z tą przeszłością. Bo jest, jest naprawdę na tej płycie dużo prawdy i myślę, że, że to będzie słyszalne mm, też dla, dla odbiorców, przynajmniej mam taką nadzieję, bo no, tworzyliśmy ją opierając się głównie właśnie na emocjach.
trzynaście plus pięć, super tytuł. Ile jeszcze było innych alternatywnych propozycji?
O, to jest ciekawe pytanie. Wiesz co? Ym... <sighs> Był jakiś tytuł związany z nocą, ale nie pamiętam dokładnie, co to był za tytuł, bo ta płyta jest, jest trochę mroczna, jakby nie było, jest dużo właśnie takich mrocznych brzmień.
Mhm.
Ale stanęło na trzynaście plus pięć, bo to jest jednak takie zwieńczenie właśnie tych, ym, tego mojego wizerunku y, z, z czasu, kiedy miałam trzynaście lat i tego, co jest teraz. I w, jeszcze się okazało, że trzynaście i pięć to moje ulubione <laughs> liczby, więc idealnie się złożyło.
A to był twój pomysł, żeby nazwać trzynaście plus pięć, czy kogoś y, innego?
Tak, ale w sumie wspólnie debatowaliśmy nad tym i tak, tak wyszło w sumie właśnie. Ja kminiłam coś z trzynastką, chłopaki kminili coś tam też z piątką i tak.
<laughs> I dodać plus i mamy trzynaście plus pięć.
<laughs> Tak.
Dlaczego nie śpiewasz po angielsku na tej płycie? Wiele osób będzie się zastanawiało, bo w poprzednich, na poprzedniej płycie miałaś chyba angielskie utwory, a teraz są tylko i wyłącznie polskie.
Mhm. Tak, miałam w reedycji. Miałam w reedycji, więc czekajcie na reedycję. Być może się ukażą jeszcze angielskie numery. Na pewno wydaję niedługo singiel z Tripsem, który będzie właśnie po angielsku. Więc nie zamykam się na to.
Dobra, zastanawiam... Mhm. Czyli na angielskie jesteś non-stop otwarta?
Tak, oczywiście.
Zastanawiam się też, dlaczego nie ma duetów na e, tej płycie.
Mhm.
Myślałaś o tym, czy to było od razu, że ja chcę mieć sama e, głos na tej płycie?
Wiesz co, myślałam o tym, ale w sumie tak to wszystko się potoczyło, że mm, wydaje mi się, że to, to nawet, nawet lepiej ze względu na to, że ta płyta właśnie jest tak osobista i ona tworzy po prostu taką historię, opowiada o pewnych etapach mojego życia, więc wyszło tak, że po prostu jestem sama na niej.
Jakie masz oczekiwania wobec tej płyty? Bo czasem jak artysta wydaje płytę, to chce platynową, złotą, chce być na Olis.
Hmm. Manu.
Olis? To się Olis nazywa, Olis.
Olis.
A jakie są twoje oczekiwania wobec tej płyty?
Wiesz co, powiem ci, że moja pierwsza płyta bardzo dobrze mm, Trafiła w, w gusta fanów, e, więc naprawdę poprzeczka tutaj jest wysoko zawyżona. I no, dla mnie najważniejsze jest to, żeby po prostu były osoby, którym naprawdę ta płyta się podoba, które naprawdę to czują i będą przeżywały te emocje razem ze mną. I to, to jest moje największe marzenie, jeśli chodzi o trzynaście plus pięć. Ale oczywiście, no oczywiście, że chcę, żeby dobrze poszła. No to jest jakby, to są dwie rzeczy, które łączy wspólny mianownik, bo jeśli ludziom się to będzie podobać, to ta płyta też dobrze się sprzeda.
Dwa razy totalnie mnie zaskoczyłaś, jak pojawiły się przekleństwa. Jak często te przekleństwa?
Raz się pojawiło.
Nie dwa!
<laughs> Raz, jedno jest wypikowane.
A, tak, no ale to wiesz, ja tam sobie dodałem, nie? I do, domyśliłem się, że o co chodzi. Jak często y, przeklinasz w swoim życiu dorosłym?
No, dorosłym? <laughs> Myślisz, że wcześniej nie przeklinałam?
No masz... <laughs> No nie wiem, ale jak często te przekleństwa w twoim życiu się pojawiają?
<laughs> Mm, staram się nie przeklinać, ale ja jestem um, akurat furiatką, bywam bardzo często, więc <laughs> no jak wiesz, dużo się dzieje, jest dużo emocji, dużo stresu, dużo nerwów, no to wtedy no, leci po prostu, leci, no. No co ci mam powiedzieć?
I te, które się pojawiły na płycie, są twoimi ulubionymi?
<laughs> Wydaje mi się, że tak.
No to idealnie, wiesz, żeby, żeby się dowiedzieć, trzeba przesłuchać.
<laughs> Tak.
Jak się wydaje, płytę jest czas promocji. Jaki ty masz do tego stosunek? Wtedy jest bardzo dużo wywiadów, dużo się dzieje dookoła ciebie, że bardziej skupia się na czymś innym niż na muzyce.
Mm.
Jaki ty masz do tego wszystkiego stosunek? Bo promocja nie jest łatwa.
Mm, jest to na pewno mm, czasochłonne.
Jak najbardziej.
<laughs> Tak, aczkolwiek no, rozmawiamy o płycie. Rozmawiamy o płycie, więc ja się czuję bardzo dobrze, bo mogę właśnie przekazać coś więcej, przekazać dużo takich informacji od siebie, które nie są oczywiste, jeśli chodzi o premierę płyty, o nowe numery. Także mm, dla mnie to jest bardzo dobry czas, dobry, bardzo dobry okres. Ja też mam w ogóle tak życiowo dobry, dobry czas, także cieszę się, cieszę się bardzo tą premierą i po prostu celebruję ją od ostatnich paru miesięcy, kiedy właśnie rozpoczął się okres press dayów.